W świecie motoryzacji krąży wiele mitów na temat silników, które się nie psują. Legendy te mają swoje korzenie w konfrontacji niemieckich, japońskich i amerykańskich konstruktorów silników. Wszyscy wiedzą, że dawno temu, w odległych latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych istniały silniki warte miliony dolarów, które wiernie służyły przez setki tysięcy kilometrów. Niestety, dziś kwestia niezawodności konkretnego zespołu napędowego została przez producentów z wielu powodów zepchnięta na drugi plan. Po pierwsze, w kontekście ogólnej globalizacji i chęci korporacji samochodowych do osiągania nadmiernych zysków, na pierwszym miejscu stawiany jest marketing, a tendencja do szybkich zmian i stopniowego zaostrzania przepisów i standardów środowiskowych w U S A, Japonii i rozwiniętych krajach Europy mniejszy wpływ. Inaczej mówiąc, produkcja niezawodnych i trwałych silników jest nie tylko nieopłacalna, ale i niepraktyczna. Głównym zadaniem jest dopilnowanie, aby jednostka napędowa przekroczyła okres gwarancji, po którym nadal będzie w stanie służyć do pewnego warunkowego limitu, który dla wielu nowoczesnych silników w praktyce ogranicza się do średniego znaku około dwustu do trzystu tysięcy kilometrów. Na każdej stronie motoryzacyjnej, w garażu czy serwisie codziennie toczą się debaty na temat tego, które silniki są najbardziej niezawodne, takie niezniszczalne silniki rzeczywiście istnieją. Właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy, chodźmy. R B dwadzieścia sześć D E T T. Nissan ma ogromną różnorodność niezawodnych silników i duże zasoby. Jednym z tych legendarnych japońskich silników jest R B dwadzieścia sześć D E T T. Sześćcylindrowy rzędowy silnik o pojemności dwa i sześć dziesiątych litra był używany głównie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dwa w Nissanie Skyline G T R. Blok cylindrów w R B dwadzieścia sześć D jest żeliwny, głowica cylindrów jest aluminiowa, ma odpowiednio dwadzieścia cztery zawory, cztery zawory na cylinder i dwa wałki rozrządu. Wtrysk R B dwadzieścia sześć D różni się od innych serii silników tym, że ma sześć oddzielnych korpusów przepustnicy zamiast jednego. Silnik ten był przeznaczony wyłącznie do napędu na wszystkie koła i napędu na tylne koła. Podwójnie turbodoładowany R B dwadzieścia sześć D E T T wytwarzał około dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych, ale kilka pomiarów niezmodyfikowanych silników wykazało maksymalną moc trzystu trzydziestu koni mechanicznych. Powodem tej rozbieżności jest dżentelmeńska umowa między japońskimi producentami samochodów, którzy postanowili ograniczyć moc silnika dowolnego samochodu do dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Silnik ten jest powszechnie znany ze swoich osiągów i niezwykle dużego potencjału tuningowego. Nieznacznie zmodyfikowany silnik może osiągnąć nawet sześćset koni mechanicznych, a nawet przy takich modyfikacjach silniki te mogą przejechać bez naprawy ponad czterysta tysięcy kilometrów. Co możemy powiedzieć o wersjach seryjnych, które działają w normalnych trybach i bez nadmiernych obciążeń? Dla nich przebieg do miliona nie jest wcale fantastyczny, ale jest bardzo rzadki, bo przecież z tego silnika korzystają głównie miłośnicy szybkiej jazdy, zmuszając ich do pracy pod ekstremalnymi obciążeniami.
Przy maksymalnej modyfikacji silnik Argument dwadzieścia sześć ma moc ponad tysiąc czterysta koni mechanicznych. Silniki te można znaleźć pod maską i na linii horyzontu, w nadwoziach R trzydzieści dwa, R trzydzieści trzy i R trzydzieści cztery. B M W M sześćdziesiąt to arcydzieło bawarskiej inżynierii. Oferowane były dwie wersje silników o pojemności trzech i czterech litrów. Te ośmiocylindrowe silniki były produkowane od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, zastępując sześciocylindrowy rzędowy silnik B M W M trzydzieści. Mają też doskonałe zasoby. W celu zmniejszenia masy silnika zastosowano aluminiowe bloki cylindrów i głowice. Blok cylindrów ma praktycznie niezużywające się tuleje, powłoka jest bardzo odporna na zużycie mechaniczne, ale jest odporna na wysoką zawartość siarki w paliwie. Teraz te wskaźniki mają światowe standardy i normy dotyczące paliwa, a paliwo o wysokiej zawartości siarki nie jest stosowane. Jednak w latach dziewięćdziesiątych kanadyjska i amerykańska benzyna miała wysoką zawartość siarki, co powodowało, że niektóre elementy silnika stały się bezużyteczne. Spory o niezawodność tych silników nie ucichły do dziś. Dziwne, że tam, gdzie paliwo miało najmniejszą zawartość siarki, silniki te zachowywały się świetnie i mogły przejechać bez napraw pięciuset tysięcy kilometrów. Nie jest to dla nich rzadkością, a wiele okazów z powodzeniem osiąga milion lub nawet więcej. Silniki te były instalowane w B M W serii pięć i siedem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Toyoty cztery F E. Prosty benzynowy zespół napędowy Toyota cztery F E może po prostu zaskoczyć właściciela swoimi właściwościami, trwałością i jakością obsługi. To klasyczny czterocylindrowy silnik z żeliwnym blokiem i aluminiową głowicą cylindrów. Produkowany był od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, miał pojemność skokową tysiąc pięćset osiemdziesiąt siedem centymetrów sześciennych i moc stu trzynastu koni mechanicznych. Nawet przy skromnej mocy silnik ten radzi sobie zaskakująco dobrze, nawet w ciężkich pojazdach. Inżynierowie Toyoty umiejętnie zoptymalizowali moc i moment obrotowy. Te silniki są bezpretensjonalne, nie wymagają niedrogiej benzyny i mogą pracować bez żadnych problemów, bez utraty zasobów. Milion kilometrów nie jest limitem dla tych silników, a większość z nich może przejechać tę drogę bez większych napraw, pod warunkiem odpowiedniej konserwacji i warunków eksploatacji. Inżynierowie umiejętnie to zoptymalizowali. Po przeniesieniu produkcji Toyoty Cariny E do Anglii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, pierwsze silniki zostały wyposażone w elektroniczną jednostkę sterującą Bosch. Fakt ten okazał się dla tunerów łakomym kąskiem, gdyż mózg można było przeprogramować tak, aby osiągał większą moc. Nawet przy złej obsłudze nie pojawiają się żadne problemy, co wskazuje na bezpretensjonalność i jakość produktu. Nie ma też wymagań co do niedrogiej benzyny, można bezpiecznie zatankować dziewięćdziesiąt dwa i jechać bez problemów, nie tracąc ani jednego kilometra zasobu. Milion kilometrów nie jest limitem dla tych silników, ale oczywiście nie wszystkie silniki osiągają tę liczbę bez większych napraw.
Wszystko zależy od jakości usług i trybów pracy. W dużej mierze nie ma problemów z samochodami wyposażonymi w takie silniki. Silniki te były instalowane w różnych modelach Toyoty, takich jak Avensis, Corolla, Celica i Crown do dwa tysiące drugiego roku. Jednym z ważnych czynników konserwacji jest terminowa wymiana świec zapłonowych, co pomaga uzyskać przewagę w działaniu i zmniejszyć zużycie paliwa. Silnik ten nie ma żadnych problemów konstrukcyjnych, a faktycznie może przejechać dużą liczbę kilometrów, nie sprawiając kłopotów właścicielowi. jeden U Z F. Jednym z legendarnych silników Toyoty jest rodzina silników benzynowych oznaczonych jeden U Z F, dwa U Z F i trzy U Z F, produkowanych przez Toyota Corporation. Te trzydzieści dwa zaforą silniki V osiem stosowane są od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w samochodach luksusowych i sportowych marek Toyota i Lexus. Były wyposażone tylko w automatyczną skrzynię biegów. Pierwsza wersja silnika serii U Z zadebiutowała w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w Toyocie Crown serii S sto trzydzieści, a później pojawiła się w Lexusie L S oraz szeregu innych modeli Toyoty i Lexusa. Zgodnie z systemem oznaczeń Toyoty silnik oznaczono jako jeden U Z F, gdzie cyfra jeden oznacza generację, litery U Z oznaczają rodzinę, a F oznaczają elektronicznie sterowany mechanizm rozrządu z wtryskiem paliwa. Silnik o pojemności cztery i siedem dziesiątych litra, oznaczony jako dwa U Z F, został zaprojektowany z myślą o dużych S U V-ach i pick-upach, zapewniając wysoki szczyt momentu obrotowego w średnim zakresie. Wszystkie silniki tej serii uważane są za legendarne ze względu na swoją niezawodność i mogą przejechać setki tysięcy kilometrów bez większych napraw. jeden i dziewięć dziesiątych T D I. Jest też dobrze znana jednostka wysokoprężna Volkswagena o oznaczeniu pierwszego dziewięciu T D I, która również cieszy się nienaganną reputacją, wydajnością i niezawodnością, jest w stanie bez problemu przejechać pół miliona kilometrów. Wiele egzemplarzy tych silników może przekroczyć milionowy przebieg. Zostały opracowane na początku lat dziewięćdziesiątych i od tego czasu wydano wiele modyfikacji. Uważa się, że najbardziej niezawodne silniki mają początkowo dobrą bazę konstrukcyjną, która decyduje o ich trwałości i niezawodności. Konstrukcja tego silnika okazała się na tyle udana, że do dziś na jej podstawie produkowane są różne modyfikacje silników. Konstrukcja silnika, łatwa w naprawie i optymalna pod każdym względem, zyskała miłość i szacunek znacznej liczby właścicieli samochodów Volkswagen na całym świecie. Dziś na jego bazie produkowane są wszystkie dwulitrowe silniki diesla, a to wiele mówi. Przykładowo, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku w Audi osiemdziesiąt B cztery zastosowano silnik pierwszy dziewięć T D I Volkswagena. Silnik ten był popularny ze względu na swoją wydajność i niezawodność. Zapewniał wystarczającą moc, a jednocześnie charakteryzował się niskim zużyciem paliwa. Samochód osiągał sto kilometrów na godzinę w niecałe czternaście sekund i spalał około sześć litrów na sto kilometrów.
Dodatkową zaletą był brak problemów z rozruchem w niskich temperaturach, a także doskonała niezawodność. Jedyną wadą tych silników jest głośna praca i zwiększone wibracje, ale jest to odczuwalne tylko w samochodach niższej klasy. Silniki te można znaleźć w wielu modelach Audi i Volkswagena od początku lat dziewięćdziesiątych. Jego różne ulepszone modyfikacje były instalowane do dwa tysiące dwunastego roku. dwa A R F. Kolejny niezniszczalny, legendarny silnik również należy do Toyoty i może zapewnić każdemu przewagę w zakresie niezawodności. Silniki te zostały zainstalowane w Toyocie R A V cztery, a także w Toyocie Camry. Silnik ma pojemność dwa i pięć dziesiątych litra, jest wykonany z wysokiej jakości materiałów i może zaoferować swoim właścicielom po prostu niesamowite zalety. Praca z objętością dwa i pięć dziesiątych litra tej jednostki benzynowej wystarcza na sto siedemdziesiąt dziewięć koni mechanicznych i niesamowity moment obrotowy dwieście trzydzieści trzy niutonometry. Charakterystyka jest doskonała dla crossovera. Takie silniki są całkowicie bezpretensjonalne, jeśli chodzi o benzynę, nie ma co szukać najlepszego paliwa, można nawet zatankować benzynę dziewięćdziesiąt dwa bez wyrzutów sumienia. Łańcuch w układzie rozrządu eliminuje problemy z zaworami, a wymiana jest konieczna co dwieście tysięcy kilometrów. Ale żywotność silnika znacznie przekracza milion kilometrów dzięki przemyślanemu projektowi i brakowi słabych punktów. Niewątpliwie najbardziej uderzającym przykładem zastosowania tego silnika jest Toyota Camry, dla której silnik ten odegrał szczególną rolę podczas długiego okresu produkcji tego samochodu. Silniki te są łatwe w utrzymaniu i nie wymagają od serwisu żadnych specjalnych funkcji, a ponadto są doskonale dostrojone pod względem mocy i zużycia paliwa. Silnik ten słusznie zdobył uwagę społeczności światowej. Wszyscy kierowcy, którzy spotkali się z możliwościami elektrowni, mówią o jej niesamowitej niezawodności i po prostu doskonałych możliwościach działania. Nawet w najgorszym przypadku silnik ten wytrzymuje do pół miliona. Jak niezawodny. Brakuje silnika na tej liście? Napisz w komentarzach.